Poznaj historię Jana W., który w dwa tysiące dziewiętnastym roku kupił ubezpieczenie domu od ognia i innych zdarzeń losowych na kwotę milion trzysta złotych. Trzy lata później dochodzi do wielkiej wichury, która narusza konstrukcję dachu tego domu. Zostaje wypłacone świadczenie w wysokości dwustu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Gdyby nie było ubezpieczenia, rodzina musiałaby się poważnie zadłużyć na lata. Dzięki ubezpieczeniu w ciągu miesiąca udało się zlikwidować szkodę i dom mógł dalej funkcjonować i chronić rodzinę. Twój dom, pamiętaj, to więcej niż tylko dach nad głową. To miejsce pełne wspomnień, bezpieczeństwa dla Twojej rodziny. Ubezpieczenie domu chroni Twój najcenniejszy majątek przed nieprzewidzianymi zdarzeniami.